Powiedziała mi: Fuj, ja nie robię w te tradycyjne role płciowe. Mam 31 lat. Jestem z Martą od 3 lat. Uwielbiam gotować. Nauczyła mnie tego babcia. Jak zaczęliśmy się spotykać, Marta chwaliła się koleżankom, że ma chłopaka szefa kuchni. Robiłem śniadania, pakowałem obiady, gotowałem kolacje codziennie przez 3 lata. Tydzień temu dostałem ogromny projekt. 14 godzin dziennie, nawet w sobotę. W niedzielę wróciłem wykończony i poprosiłem: hej, mogłabyś dziś coś ugotować? Cokolwiek prostego. Ona odsunęła się z miną, jakby dotknął ją prąd. Fuj, nie robię w tę rolę. Gotowanie to obowiązek gospodyni. Ja jestem nowoczesna kobieta. Marta, ja gotuję wszystkie posiłki od 3 lat. Jestem zmęczony. Proszę o pomoc raz. W lodówce jest tajskie. To tajskie było z wtorku. Była niedziela. W pudełku hodowały się nowe formy życia. Zamówiła sushi tylko dla siebie. Nawet nie spytała, czy chce coś. Coś we mnie pękło. W poniedziałek napisałem do kumpla, który prowadzi szkołę kulinarną. Polecił mi szef Izę. Umówiłem lekcję na niedzielę i zaprosiłem sąsiadkę Zosię, która zawsze pyta o moje gotowanie. Powiedziałem Marcie, że w tym tygodniu nie gotuję. Zaśmiała się, jakby to był żart. Poniedziałek wieczór. Wróciła, spodziewała się kolacji. Kuchnia pusta. Gram na PlayStation. A obiad? Nie gotuję w tym tygodniu. Serio się jeszcze boczysz? Nie, po prostu robię tak jak ty. Też nie robię w tradycyjne role. Środa. Marta przyniosła zakupy, postawiła na blat i siadła. Kupiłam składniki, więc ugotujesz? Nie, to ty kupiłaś, to ty ugotuj. Ale ja nie umiem. YouTube istnieje. Tupała nogą jak dziecko. Piątek spróbowała sama. W kuchni huk i przekleństwa. Wyszło makaronowe coś, jednocześnie papka i chrupiące. Sos z keczupu i pieprzu. Zjadła kęs i zamówiła chińskie. Niedziela. Przyszła szef Iza w fartuchu z całym sprzętem. Zosia z nowym fartuchem i notatnikiem. Podekscytowana. Marta zapytała, kto to? To szef Iza. Uczy Zosię przepisu mojej babci na duszoną jagnięcinę. W naszej kuchni. W moim mieszkaniu. Zapach obłędny, danie jak z restauracji. Marta kręciła się i rzuciła trochę drogich składników jak na lekcję. A szef Iza spokojnie. Dobre składniki to podstawa dobrego gotowania. Jak szacunek to podstawa związku. Marta wybuchła. Zastępujesz mnie sąsiadką? To lekcja gotowania. Zosia chce się nauczyć czegoś, co dla ciebie jest poniżej twojej godności. Robisz to, żeby mnie ukarać. Nie, dzielę się z tymi, którzy to doceniają. Ty nie. Trzasnęła drzwiami. Najgorsze przyszło w środę. Zosia pisze. Czy Marta właśnie pukała do mojego mieszkania? Okazało się, że poszła do niej, kiedy byłem w pracy. Mówiła, że mam problemy psychiczne i lepiej, żeby Zosia trzymała się z daleka. Na szczęście kamera przy drzwiach wszystko nagrała. Marta dosłownie mówiła, on nie jest stabilny, to gotowanie go wykończyło. Wracam. Marta przegląda aplikację z jedzeniem. Musimy pogadać o tym, że nękasz moich sąsiadów. Zbladła, jak pokazałem jej nagranie. Pakuj się, koniec. Wyrzucasz mnie przez gotowanie? Nie. Wyrzucam cię, bo próbowałaś zniszczyć moje przyjaźnie. Kłamałaś o moim stanie psychicznym i nie okazałaś mi żadnego szacunku. Ale ja tu mieszkam. Nie jesteś na umowie. Siedzisz tu za darmo 2 lata. Twój jedyny wkład to fochy. Spakowała się, opowiadając siostrze, że jestem kontrolujący i agresywny. Na odchodne rzuciła, jak zrozumiesz, co straciłeś, to wrócisz na kolanach. Marto, przez 3 lata nosiłem ten związek jak plecak pełen kamieni. Odłożyć go to nie strata.